Dzisiaj przetestujemy sobie kolekcję od Bell z Biedronki i to będzie ich najnowsza kolekcja oliwkowa i bursztynowa. Kupiłam sobie produkty, które mnie zainteresowały i przetestujmy je razem. Jeżeli podobają się moje odcinki, koniecznie zaobserwuj ten kanał i napisz komentarz. Jeszcze nie przypudrowana, dlatego użyjmy sobie na sam początek różu. Ten róż jest wielofunkcyjny. On może nam posłużyć jako róż do policzków, można go wklepać w usta albo na powieki. Nabierzemy produkt i zobaczymy, jak on będzie tutaj wyglądał. O matko, pigment jest. I to jest taki czerwonawy pigment, taki, taka wiśnia. I jest przepiękny na jesień, naprawdę. Teraz w te klimaty to on się mega wpisze. Na takie rumiane policzko jak jabłuszko. I wracając do tych kosmetyków, to kupiłam je na promce w Biedronce, która trwała od dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego. Jak Wam nakręciłam yy, shortsa z tymi z Bell błyszczykami, to właśnie ta promocja trwała i na Instagramie właśnie udostępniałam, yy, że jest ta promocja i warto z niej skorzystać. Więc jeżeli chcecie być na bieżąco z promocjami, z przeglądami kosmetycznymi, to serdecznie obserwujcie mój profil na Instagramie. Nazywa się Kapusta Paulina Artistic. Yy, więc tutaj Wam taką nazwę dam. I serdecznie zapraszam do zaobserwowania, bo warto. Bardzo mocny ma pigment ten róż. Pięknie się rozprowadza.
Może przesadziłam znowu? Ja nie wiem. Gdzie jest moja gąbka? Tutaj. Użyję sobie gąbki. Jednak, bo ten pędzlem to za grubo to wszystko. I popatrzcie na to. Co sądzicie? Policzki są takie rumiane. Gąbka zjadła trochę efekt tych policzków, więc pędzel lepiej do tego służy, ale nie no, jesienne policzko, takie jarzębinowe, rumiane jabłuszko, o, dzika róża, proszę bardzo. No rewelacja. Powiem Wam, że ja bardzo lubię róże w kremie. A Wy? Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy jesteście team róże prasowane, sypki, a może w kremie. Może sobie jeszcze dołożę troszkę, nie? I ja sobie chyba jeszcze nałożę to na powieki. Przypudruję jakimś pudrem i powiem Wam, że ten makijaż naprawdę może wyglądać tak promiennie i zdrowo. Popatrzcie tutaj. Jeszcze był róż prasowany, tak samo jak ten bronzer z kółeczkiem, dwuczęściowy, ale stwierdziłam, że nie biorę, bo, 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 bo już mam za dużo tych róży, a w kremie nie mam tak dużo. I co sądzicie? Moim zdaniem jest rewelacja. I ten róż będzie naprawdę wydajnym różem. Róż jest nałożony. Teraz yy, trzeba przypudrować twarz, tak? Tylko kurczę, nie wiem, czy on, czy ten rozświetlacz, czy on nie będzie za, wiecie, za, za bardzo rozświetlający. Uwaga. Nabrał się. I on tak pięknie pachnie. No, pięknie pachnie. Trochę się boję, że wyjdzie mega rozświetlenie. No, jest rozświetlenie na policzku, widzicie to?
Więc on może i być rozświetlaczem, i może być też pudrem oświetlającym. Jak na przykład nie chcecie się za bardzo świecić, to możecie nałożyć puder matujący i po prostu go tak musnąć tym rozświetlającymi. Powiem Wam, rewelacja będzie. Albo można też użyć rozświetlacza z bronzera. On też będzie świetny. I co? Tutaj mam jakąś krechę. Całą twarz przypudruję tym pudrem. Mam nadzieję, że nie będę się świecić strasznie. On tak, ten róż tak, znaczy ten, on tak pachnie jak takie właśnie pieczone coś. Cynamonowe. Nie wiem, bardzo ładnie. Bardzo ładnie pachnie. Kusi mnie ten zapach. Więc lecimy dalej. Będę się świecić na czole jak... Mam nadzieję, że jak nie po smalcu, bo po prostu będzie, że przesadziłam. Ale bardzo ładnie pachnie, jak takie pieczone, po prostu chyba jabłko albo... Nie wiem, co ja mam z tym jabłkiem pieczonym. <laughs> Ale, ale już czuć jesień, już czuć jesień. Więc skóra jesienią też może być piękna, lśniąca, rozświetlona, bo dlaczego by nie? I powiem Wam, że te kosmetyki kosztowały mnie jedyne trzydzieści sześć złotych. Zaraz dwa, trzy, cztery, cztery produkty za trzydzieści sześć złotych. Z tej promocji biedronkowej naprawdę się opłacało, jak nie wiem. Dwa produkty za złotówkę to po prostu jest rozbój w biały dzień. Ale spójrzcie, spójrzcie na, to, na tą cerę. Jaka ona jest rozświetlona. Jaka piękna. No, kosmetyki robią wrażenie. Robią. I nałożę sobie jeszcze tego różu troszkę na powieki, takim pędzelkiem spłaszczonym.
Czy ja mam taki pędzel? Takim, taką dużą miotłą spłaszczoną. O, taką. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Uwaga, powieki sobie troszkę roz... mi się zebrało i jedziemy. Były też cienie w kremie, ale tak stwierdziłam, że no nie wiem, wolę postawić na te produkty, które bardzo chcę przetestować, a nie bezmyślnie kupować całą kolekcję, prawda? No, to to było takie. I tutaj jest takie oczko. Nie wiem, czy to był <laughs> dobry pomysł, bo trochę tak przycier-, przyczerwieniło mi się to oko. Jakbym była chora. Ale uratujemy, uratujemy ten efekt. Damy bronzer, rozświetlacz jeszcze i będzie cacy. No ja za bardzo to tak mokry, mokrych cieni to nie mam, bo ja nie używam. Ja wolę suchymi cieniami. Mokre to jedynie mam takie w musie świecące, ale innych nie używam, bo tak, no nie wiem. Powiem Wam, no nie no, spoko. Mam nadzieję, że nie będzie się zbierał. I drugie oczko. Aha, tutaj jeszcze trzeba wyrównać powieki. Jak używam tych kosmetyków, to powiem Wam, że warto w nie zainwestować, bo nie są aż takie drogie, a, a są naprawdę dobrej jakości. Zobaczymy, jak się sprawdzą na dłuższym etapie, ale ogólnie te kosmetyki z Bell w Biedronce to one nie są jakiejś słabej jakości. A słyszeliście o kolekcji z Wibo, tej zimowej, w lecie? I tak samo na Instagramie nagrałam przegląd tej kolekcji. Już nie dorwałam wszystkich kosmetyków niestety w Rossmannie, bo już były wyprzedane wszystkie. A co najgorsze, nie ma testerów, więc nie miałam jak zrobić swatchy, więc nagrałam tylko taki przegląd. Podałam Wam ceny, więc jeszcze dzisiaj możecie zobaczyć to na moim stories.
Tak, a... Ale nagra-, y, zakupiłam właśnie te kosmetyki na internecie i powiem Wam, że jeżeli chcecie zobaczyć tą kolekcję, to ona już niebawem się pojawi, jak one do mnie przyjdą. Dam Wam znać na Instagramie, więc zasubskrybujcie ten kanał, bo możecie przegapić, a kolekcja naprawdę ma potencjał. Opakowania są tak piękne, że to jest po prostu niesamowite. Tylko szkoda, że tak wcześnie wypuścili tą kolekcję. I lecimy tak. Wezmę sobie mały kuleczkowy, mały kuleczkowy pędzelek taki. Ten pędzelek to jest z Moniki John Makeup M J zero siedem. I o matko, tu mam jakiegoś włosa. Swędzi mnie. Koci włos, proszę bardzo. Koci włos. Tak. Użyję sobie tego rozświetlacza na powiekę, żeby przygruntować tutaj powieczkę. Powiem Wam, no nie widać go. Nie widać go, więc wezmę może tego drugiego i palcem nałożę. O! Tego już widać. Ten już widać. Powiem Wam, że to jest taki delikatny, jesienny makijaż, codzienny, więc on jest naprawdę fajny. Do tego jeszcze sobie użyję tego bronzera, żeby przygruntować ten cień. I sobie go tutaj rozblenduję. Kosmetyki można używać na wiele sposobów, wielofunkcyjnie, więc to, że są na przykład bronzerem, to nie oznacza, że nie można go na przykład oko nim zrobić albo cokolwiek innego. Teraz użyję sobie bronzera. Uwaga, swatchujemy, nakładamy, trochę się pyli. O matko, bardzo się nabiera ten bronzer agresywnie. Lepiej sobie tutaj No mówię Wam, to pachnie jak, jak jabłko z cynamonem. No naprawdę. Uwaga. Nakładamy troszkę. Nie, no naprawdę. Jaki ten bronzer jest piękny, no spójrzcie. Jakie to policzko jest mm, świeże, takie opalone, takie jesienne. No zobaczcie, jak to pięknie wygląda. No ja jestem zachwycona, naprawdę, że kupiłam. Ja miałam taki puder też z tej kolekcji, tylko to był Illumi. Jak ja go uwielbiałam, ale nie wiem, gdzie ja go zapodziałam, już go nie mogę znaleźć nigdzie. Masakra, ja go non-stop używałam. Taki w czarnym opakowaniu, on był z tej z kolekcji Bell, ale nie wiem jakiej, nie pamiętam już. To był po prostu strzał w dziesiątkę. A teraz ten bronzer. Zobaczcie, jak on się pięknie nakłada. Jeszcze jak te kosmetyki tak pięknie pachną, to aż po prostu człowiekowi się chce nakładać. Bo jak niektóre tak śmierdzą trochę, to, to mi się to nie podoba. Do tego muszą wjechać brązowe rzęsy. Muszą, bo to będzie taki efekt delikatności. Mówię Wam, kreska brązowa, brązowe rzęsy do tego i jeszcze ten błyszczyk nude, co go kupiłam, to będzie sztos. No mówię Wam po prostu, musicie mi uwierzyć i, i widzicie, to jeszcze mi tutaj taki pryszczor wyskoczył, no nic na to nie poradzę, no trudno. Wezmę sobie jeszcze taki mały pędzelek i dołożę tego rozświetlacza. A co? Będę sobie żałować. I tutaj sobie go dołożę na policzki. To jest taka subtelna, subtelny błysk, taka subtelna tafla. Tu nie ma mega drobin, co się błyszczą z kosmosu. Tu jest taki subtelny błysk. Więc Do pracy, czy gdziekolwiek wyjść sobie na miasto, jak nie lubicie mega dużego błysku, to polecam serdecznie, bo warto zakupić. Teraz sobie zrobimy jakiś fryz. Wracam do Was już z zrobionymi oczkami, proszę bardzo. Oczka zrobione, rzęsy, kreski. Wszystkie kosmetyki znajdziecie na dole pod filmem w opisie, więc warto tam zaglądać. A co chcecie jeszcze wiedzieć, to piszcie w komentarzach, ja Wam wszystko powiem. I został nam ostatni produkt. I to jest produkt błyszczyk do ust. Uwaga, nie wiem, czy to będzie się wyostrzy, ale od, otwarcie. Uuu. On też tak cudnie pachnie. Uwaga. Za <gasps> dużo nacisłam. O, kajzerka. Mm. Daje taki karmelowy efekt. Zdecydowanie za dużo go wycisnęłam. Mm. To naprawdę jest jakieś z karmelem. Jabłuszko. Jabłuszko z karmelem to jest na bank. Na bank. Mhm. Wezmę sobie patyczek. Rozprowadzę sobie na ustach. No. Efekt jest świetny. Więc to były już wszystkie kosmetyki, których chciałam użyć w tym odcinku. Zapraszam Was do podsumowania. Moi drodzy, zapraszam na podsumowanie produktów z Bell.
Kawusia wypita, więc do rzeczy. Te produkty, które tutaj testowałam, cztery, jestem nimi bardzo zachwycona i naprawdę polecam każdemu. Ten bronzer, którego używałam, uważam, że on jest super. Pięknie podkreśla opaleniznę. Tutaj policzką, takie opalone, świeże. I on jest sam w sobie, nie wiem, czy będzie widać tutaj na kamerze, sam w sobie on jest rozświetlający, bo on nie jest taki matowy. Po mieszaniu razem tych produktów on jest jeszcze bardziej rozświetlający i taki rozjaśniony. Fajnie by było, jakby wypuścili cały bronzer taki, albo w środku bronzer, a otoczka na zewnątrz. Nie wiem, ale i tak polecam bardzo. Moi drodzy, bardzo polecam te produkty. Matko, co się ubrudziłam. Widzicie? Tak to jest. Następnie róż. Róż. One wszystkie tak pięknie pachną. O nie, ubrudziłam się. A ten? Ten pachnie już jakimś takim kwaśnym owocem. Tak. I ten, ten róż, myślę, że w tym kolorze będzie idealny na jesień. Yy, I co? Kolor jest piękny. Kolor jest naprawdę rewelacyjny. Na tą porę roku jest kremowy, dobrze napigmentowany, więc raczej rozciera się bardzo dobrze i nawet jak się go za dużo nałoży, to można go łatwo ściągnąć z twarzy i problemu nie będzie, żadnych plam nie narobi nam.
I najbardziej, najbardziej z tego wszystkiego to jestem zachwycona tym pudrorozświetlaczem. Nie dość, że tłoczenie wygląda jak ten z Physicians Formula. Physicians. No nieważne, wiecie o co chodzi. Ten muru muru coś tam. Rozświetlacz, bronzer są takie właśnie w takim czymś i one są bardzo mięciutkie. I ten, i ten po prostu jest tak pięknie rozświetlający. On tak pięknie rozświetla, że naprawdę i to jest i rozświetlacz, i, i puder. Więc naprawdę serdecznie Wam polecam ten puder. Jeżeli bym miała wybrać dwa produkty, które polecam, to ja bym chyba wybrała, tak ostatecznie, to wybrałabym chyba te dwa produkty, bronzer i rozświetlacz. Jest jeszcze ten olejek. To jest tak jakby błyszczyk, ale on ma taką bardzo cieniutką formułę, że jak go nałożycie, to on się bardzo szybko zjada. Jak ktoś ma duże, piękne usta, no to on naprawdę będzie pięknie wyglądał. Ja wolę się w kolorach takich bardziej różowych, czerwonych, bo takie nudziakowe kolory to one dla mnie nie za bardzo wyglądają na moich ustach dobrze, bo się odznaczają. No. Więc, ale jak za tą cenę trzydzieści sześć złotych, co zapłaciłam, to naprawdę jak za darmo. Więc dajcie koniecznie znać w komentarzu pod filmem, co sądzicie o tym makijażu i jak Wam podobają się produkty, czy testowaliście te produkty, jaką macie opinię na temat tych produktów. No i co? Kochani, widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Buziaczki!